Hej wszystkim, ja jestem Sou, a to jest Injustice. Injustice, nowa bijatyka, w którą ostatnio grałem. Ostatnio, czyli w sobotę, przeszedłem kampanię. Wszyscy mogli być tego świadkiem. cztery godziny mi to zajęło. Yy, Bardzo, bardzo fajna, ciekawa kampania. Bardziej jak taki odcinek jakiego, jakiś serialu o tych superbohaterach, czy, czy cały film. Yy, Dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak wyglądają poziomy trudności w tej grze. Siedzę trochę oparty, za mną jest jeszcze green screen rozłożony, bo dziś wieczorem będzie live na pewno, tak jak zazwyczaj jest live na Twitchu wieczorami u mnie. Mam padzika, mam konsolę obok, pada będę trzymał pod stołem i sobie na luzaku grał. Tutaj się tak oparłem, mam nadzieję, że to jest dobra pozycja. Mikrofon stoi przede mną i właśnie pad jest dlatego pod spodem, żeby nie było ten za bardzo nie, nie zagłusza, znaczy nie, nie było przebicia dźwięku. Okej, dobra, zaczynamy te inju- in- Injustice. Dobra, jeden gracz. Dobrze, ja mówię nazwę tej gry, żeby nie było przypału potem. A, dobra. Mam nadzieję, że tak. Yy, pojedyncza walka. Pojedyncza walka. Jest dużo trybów w tej grze, tak jak mówię, kampania bardzo ciekawa, na jakieś cztery godzinki gry. Yy, plus jeszcze różne mul- multiplayer i takie single player poza kampanią. Dobra, pie- po pierwsze wybieramy swojego bohatera. Nie wiem, kogo byście chcieli. Wybierzmy jakąś babkę, tak? Bo lubicie babeczki. Ta ma najbardziej twardą klatę w całej, w całej grze. No i jako przeciwnika damy sobie na przykład, no nie wiem, Doomsdaya. Dajmy Jokera. Dajmy Jokera jako przeciwnika. Ja zacznijmy od poziomu trudności łatwy. Poziom trudności łatwy. Jakieś ładne tło, może jaskinia Batmana. Chociaż ja wolę te jaśniejsze, na przykład Atlantydę dajmy. Ja wolę te jaśniejsze... Dobrze mówię, Injustice. Bogowie są wśród nas. Ja wolę takie jaśniejsze jakieś pomieszczenia, nie wiem czemu. A tak jest. I teraz zobaczycie, jak wygląda poziom, poziom trudności najłatwiej, najłatwiejszy. Oczywiście każdy bohater tu ma swoje jakieś wejście. O, Joker ma trochę śmieszne takie. Bawi się policjantem. No i teraz y, czemu sprawy pokazuję wam te poziomy trudności? Ponieważ w kampanii, jeśli coś nam nie wyjdzie... Oj, wodę wylaliśmy na niego. Jeśli coś nam w kampanii nie wyjdzie... On wysadził. Aha. To wtedy obniża nam się poziom trudności, jeśli przegramy walkę w kampanii. I jeśli będziemy dużo razy przegrywać, to chyba skończymy na tym najłatwiejszym. To jest właśnie ten najłatwiejszy poziom. Patrzcie, oni nam tu radzą, żeby R kliknąć. Ciekawe po co. A, o, żeby go stuknąć. Dobra, załatwiamy go, nie ma co się zastanawiać. Patrzcie, teraz go na przykład złapiemy. Nie, teraz go złapiemy. Złapaliśmy go. Jep, jep, jep. I sobie leci. Możemy kopnąć. Możemy go podciąć na przykład, tak. Możemy... Możemy go piąstkami uderzać. Tutaj też piąstkami. Może coś z...
Czekajcie. Chciałbym użyć super ciosu. Widzicie, on w ogóle nic nie robi. O, to był jakiś super cios. Udało mi się, nie. Dobra, załatwiamy go, bo na tym poziomie trudności to on, jak widzicie, nic nie robi. No nie jest to żaden challenge dla nas. No i patrzcie, on... O, właśnie. Jak się R jeden kliknie na przykład w tym miejscu, to go uderza o ścianę, tak? A tu na przykład można go uderzyć elementem tego. Tu można dziurę zrobić w akwarium. Nie wiem, czy nie da się tu czegoś odkręcić, bo widzę jakąś wajchę do kręcenia. No i tutaj nie wiem, co o co chodzi za bardzo.
You're not up to it.
Znaczy trzeba klikać te przyciski, które są pokazane, ale ja nigdy nie wiem, które, które to są, które są dla mnie, które są dla niego i co pokazują. O, biczem, jeden z ciosów. Ciosy są bardzo proste.
Woman wins.
Okej, pokonaliśmy go. To było na poziomie łatwym, to no, praktycznie nic nie robi.
You're no match for an Amazon.
Zero, yy, zero jakiejś takiej reakcji z jego strony. Wonder Woman. Dobra, wybierz nowego wojownika. Wybieramy nowego wojownika, bo co się będziemy znęcać nad tym Jokerem, tak? Hmm, damy sobie jakąś inną kobietę, na przykład kobieta kot. Weźmy sobie kobietę kota i niech ona walczy Nightwing. Nightwing. Aha, tamten był bardzo łatwy. Dajemy teraz poziom łatwy, tak? Tło, może Metropolis. Forteca samo... O, Aircraft. Ferris Aircraft. Też taka trochę jaśniejsza mapa. Dużo się w tle dzieje. No. Wczytuje nam się gra. Już przechodzimy do kolejnego poziomu.
You run along now.
Hehe, i kocik.
I have business.
Kocik! Nie będziemy się z nim tutaj bawić za dużo, bo no, on już zaczyna, nawet na tym poziomie już zaczyna jakieś tam problemy stwarzać, chociaż nie za duże, wiecie? Jak go kurde chwyciła.
Boy.
Tak trochę mi światło świeci w oczy, to, to dzięki któremu widzicie moją twarz. Średnio na monitorze coś widzę. Ale jest okej, jest okej.
Jep, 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 jep. Może mi się ulti uda od niej użyć.
Down, kitty.
Bad boy.
Bad boy. Oni w ten sposób ci super, ten super bohater sobie na sam koniec życie odnawia. Co mi się akurat nie podoba, bo to z nimi walczę, to oni to samo robią, czyli odnowienie życia. Nie wiem, czy to jest cios specjalny, czy to jest jakiś taki ten... To jest ten nasz chwyt oczywiście. Oj, kurde, daliśmy komuś chwycić. Jego chwyt tak wygląda. Kobieta kot wygrywa. No, tu raczej też nie ma problemu. Też jest bardzo łatwy poziom. Ale nazywa się łatwy, wiecie. Nazywa się łatwy. Wiele osób w trakcie grania kampanii zarzuciło mi, że ci pro-, moi przeciwnicy są na poziomie łatwym. Oni nie byli na poziomie łatwym, bo w trakcie kampanii ci przeciwnicy z-, ustawiają się zgodnie z tym, co... E, jakby tak jak gramy. Czekajcie, ja sobie wezmę Flasha, a tamtemu dajmy kolesiowi, no nie wiem kogo. No dajmy mu na przykład Bane'a. Średni. E, I wiecie, jak się przegrywa, jak się wygrywało, to mi podwyższał się poziom, jak się przegrywało, to się obniżał. No, ale on, powiem wam, poniżej średniego nie schodził raczej. Dajmy wieżę strażniczą. Zresztą zaraz zobaczymy, żeby wyczaić, jak wygląda poziom średni. Jak wygląda poziom średni. Tu też zależy od bohaterów, bo niektórymi się łatwiej gra, niektórymi trudniej. Dlatego ja wziąłem teraz Flasha, bo Flash jest dość szybki, a ja lubię takie szybkie postacie. Bane jest trochę wolniejszy. No. Co on tu kurde robi? Fuck. Jeszcze jak mnie na średnim rozwali, to będzie obciach, powiem wam. No nie, kurde, złapał mnie, ja go chciałem złapać. Teraz użyjemy supermocy. Niestety on się przed nią obronił. Kurde, chyba nas rozłoży, wiecie.
Dobra. Jeszcze mu przywalimy. Jakieś bieganie takie ma. No i mnie rozwalił, no i mnie rozwalił. A szkoda, powiem wam, a szkoda, bo akurat na średnim to... A nie wiem czemu. Może dlatego, że mam pada tak nisko i mi się dziwnie gra trochę. Ale na średnim sobie radziłem już z nimi. Ale tak czy siak nie jest ten. Wybierz nowego wojownika. Pokażemy trochę trudniejszy poziom. Nie będziemy się na średnim zatrzymywać. To jest moja wina, że przegrałem i tu nie będziemy sobie ten.
Harley Quinn.
Tą bardzo lubię, chociaż jest dość trudna. O i chociaż wiecie co? Nie wiem, czy się da cofnąć. Weźmiemy Deathpoola.
Deathstroke.
Deathstroke'a znaczy, sorry. Deathstroke'a. A temu damy nie wiem kogo. O, na przykład y, zieloną latarnię. Będzie nas bił jakimiś chorymi, kurde, przedmiotami.
Green Lantern.
Masakra. Dajmy sobie na przykład y, Gotham City. No i zobaczymy. Teraz nas już na pewno pojedzie. O, komputer, bo to jest kurde ciężka sprawa z nim. Na poziomie trudnym. On już bloki robi, kurde, ciągle kontrataki jakieś. No masakra jest. Ten będzie strzelał ciągle z karabinu i tego typu rzeczy. I ja najprawdopodobniej nic mu nie będę umiał zrobić. No właśnie, takie jakieś chore rzeczy. No kurde, ten pierścień mnie zawsze tak denerwuje. Chwycił mnie. On ma takie chore te... Może mi się uda ulti w niego puścić. Aj, dobra, udało się. Przynajmniej zobaczycie sobie, jak wygląda. I jeszcze. Pak, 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 pak. Kurde no. Green, Green Lantern to jest jedna z tych postaci w tej grze, która ma bardzo dużo, o właśnie, jakichś takich kurde chorych. Nie, nie bardzo, nie, nie bardzo, nie bardzo umiem coś, cokolwiek na to zrobić, co on teraz wali. O i tyle. Green Lantern wins.
I siedzi wśród innych latarń. Hm. No powiem wam, że kurde ciężko. Chociaż wydaje mi się, że Deathpoolem bym kolesia na średnim rozwalił. Znaczy Deathstroke'iem, sorry. Deathstroke'iem. Tak? Deathstroke. A da mu się tam jakieś profile zmieniać i equipment. No to bym raczej na średnim typa rozwalił, bo on jest dość prosty. Skacze się, mieczem macha i jest ok. Dobra, to weźmy teraz najtrudniejszy poziom. I na najtrudniejszy poziom, no nie wiem.
Harley Quinn.
Chcecie zobaczyć jakąś masakrę, to weźmy może Supermana.
Superman.
Będzie nami miotał jak szatan, powiem wam. I to nie, nie będzie zabawne. Dajmy sobie Atlantydę, bo jednak fajnie... O, chociaż nie. Temiscira. To tam, gdzie Amazonki mieszkają. Możemy dać. No i to będzie pojazd po prostu, bo najprawdopodobniej nie uda nam się nawet ciosu zadać na tym <laughs> poziomie, ale spróbujemy. Ach. To jest jedna z moich bardziej ulubionych postaci, ta, ta Harley. Wow, Superman! No i po garniturze.
Begin.
O, co coś w tym rodzaju właśnie. Widzicie, ja chciałem młotkiem go uderzyć, a tu dupa. On takie komba robi teraz. Ja na przykład staram się teraz blok zrobić, tak? I dupa. Chciałem się odbić od ściany, oczywiście on to wyłapał. No to masakra jest, patrzcie co on robi. Od razu ten, od razu jak podskakuje, to jest cios z lasera z oczu. No i wygrał ze mną. Jakiś jeden cios mu zrobiłem. Ale mówię, na poziomie bardzo trudnym, bardzo trudno wygrać z kolesiem. I do Louis poleciał. No masakra. Dobra, to na sam koniec, że mam czternastą minutę, to zrobię jeszcze... Mm, zrobię jeszcze na średnim kogoś. Ja mogę nią nawet zagrać, wiecie.
Harley Quinn.
Damy tą babkę versus jaką babkę? O versus, no nie wiem, tą Frost. Albo versus takiego
Solomon Grundy.
Grundy na średnim. Żeby nie było. Jak przegram drugi raz na średnim, to już będzie tylko moja wina. Ruch oporu. Mapka ruch oporu. No i zobaczymy, jak nam się tutaj uda coś zrobić.
Begin.
A, odskoczmy.
Aj, fuck, złapał nas. <laughs> Grundy, zostaw! Puść, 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 nie, niedobry, niedobry. Fuck. Grundy! Ach! No co za koleś? Kurde, trzeba uciec od niego, bo on złapał nas i... Specjal! Bum go, bum go i... Torcik z wisieńką. Kurde, chciałem mu walnąć, a mnie złapał. Nak, nak! Co ona tam, kurde, jakąś książkę wyciągała? Niektóre ciosy są po prostu za długie, wiecie? Aj. Może teraz poskaczę w dół? Aj, dostał, dobra. I znów ulti w niego leci, ale ja chyba padnę niestety. Kurde, mocny się ten Grundy okazał. No i mnie załatwił. Ale już było o wiele lepiej niż wcześniej. Grundy, boom, ją wyrzucił za głowę i się jej pozbył. No mówię, temat jest jak najbardziej do ogarnięcia na średnim, dla mnie przynajmniej. Chwilę się pogra, to się to, to, to daje radę. Ale powiem wam, że na trudnym i bardzo trudnym to jest przerąbana akcja. Przerąbana akcja moim zdaniem. Yy, no, dlatego jeśli ktoś, jeśli ktoś lubi takie bijatyki, yy, to jak najbardziej da sobie radę, myślę, bo wiadomo, że w, tutaj, tutaj ciosy to są takie na trzy, cztery, chyba maksymalnie na trzy klawisze czy cztery. Jakieś tam na przykład góra, przód, tył, kółko, przód, tył, krzyżyk, tego typu rzeczy. Wiadomo, że w klasycznych nawalankach, bijankach było to czasem i nawet osiem dziewięć przycisków różnych w kombinacji. No, ale tak czy siak ja ich tam do końca nie ogarniam. Też za bardzo się nie wczytywałem w nie, bo postaci jest bardzo dużo.
Postaci jest bardzo dużo, a w kampanii co, co chwilę się ta postać zmieniała. Było dwanaście różnych chyba postaci się przechodziło. No, coś tam się powtarzało, ale no nie za bardzo, nie za bardzo jakby był czas. Ja też nie, jakoś mnie to nie bawi, takie śle-, siedzenie w opcjach i uczenie się ciosów, prawda? Bardziej chciałem sobie pograć i, i myślę, że to tyle na dziś. W następnym, w nas-, w następnym odcinku pokażę, pokażę wam tutaj, jak wygląda tryb trenowania tych ciosów. Tak, żeby każdy ten, znaczy tryb jest po to, żeby każdy mógł się ich w tak w miarę jakiś taki sensowny sposób nauczyć, właśnie nie patrząc w to nudne menu. To by było na tyle, trzymajcie się wszyscy, do zobaczenia, pa pa!